Siemano, to ja, Ragi, a w dzisiejszym odcinku będziemy uciekać przed kapibarą z więzienia. Zapraszam na film. Łatwy oczywiście, bo innego nie ma, nie wiem czemu. Ja nie wiem, czy tego odcinka nie podzielimy na dwa filmy, bo nie wiem, czy w jednym się wyrobię, ale jestem trochę bambik w Robloxach. Aha. Bo no, ja rzadko gram w Robloxa, nie? Zobaczcie przez kratkę. To jest GTA! Tu, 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 tu. Robimy napad na bank, patrzcie. Nie no, uciekam. Ej, widzowie, ucieczka z więzienia GTA. A jakieś szybkie, to nie jest jak oryginał, że to tu powinny być inny trochę. A, nacisnąć, widzowie, trzeba? To i leci. <laughs> Widzowie, no mówiłem, że jestem bambik, nie? No, widzowie, patrzcie, jaki ze mnie bambik. Piszcie w komentarzach Bambik Ragi. Albo napiszcie Bambik to Ragi to Bambik. Ja nie umiem w Robloxa grać. O! Widzicie, widzowie, no spadł teraz. Nie chcę kupować. Ale szybko. O nie, widzowie, kapibara mnie goni. Nie, leci na mnie. Widzowie, patrzcie, jaki jumpscare za mną biegnie. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekamy, widzowie. Uciekamy od tej kapibary. Kapibara uciekła z zoo. To zoo z Czarnobyla. Chyba. Widzowie, to chyba będzie. Z Czarnobyla. Uciekła. <laughs> Patrzcie, spadam. I believe I can fly. Patrzcie, lecimy. Patrzcie, jak szybko. Tu, tu, tu. Niby mam go na umiem grać trochę. No i speedruna. <laughs> Nie no, nie wiem, czy speedruna. Spróbuję jak najszybciej, nie? Dobra. <laughs> Jezu, czemu to jest z Minecraft? Aha, widzowie. Czemu to jest z Minecrafta ten? W ogóle ta tekstura jakby. To jest z Minecrafta. No to co było na tych deskach, nie? Sobie przejdę, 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 widzowie, przejdę. Przejdę. Przejdę! <laughs> Widzowie, lecimy. Uciekamy od tej kapibary. Napiszcie hashtag kapibara. Lecimy! Lecimy. Już, widzowie, siódmy poziom jest. O, widzowie, kapibara mnie goni.
Kapibara, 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 kapibara. Kapibara, kapibara, kapibara. O, widzowie, kapibara mnie złapała. Kapibara, kapibara, kapibara. Jest taka piosenka, nie wiem, czy znacie. Kapibara, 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 kapibara. Nie wiem, czy znacie, ale ja znam. No nie, znowu to gra to. Co za... Widzowie, widzowie, nie! No. Nie, nie, nie. No Jezu, nie wszystko to najgorsze. O nie. O, coś bym spadł teraz. A, czekaj, tu, tu. Kapibara, nie tu, nie, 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 nie. Dobra, widzowie. Tu skoczy. Ja nie będę tego ten ulubiony. Jest! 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 Patrz, jaki Adam Małysz ze mnie. O, te... <laughs> Patrzcie, to jest ten. Z Minecraft. Aha. Z tekstura z Minecrafta, patrzcie. Tekstura desek z Minecrafta. Chcecie, mogę Minecrafta nagrywać. Dzisiaj... Ja chciałem dzisiaj nagrać tego Robloxa akurat. Nagrałem dzisiaj dwa filmy. No, mam dużo czasu dzisiaj, więc drugi nagrywam. Lecim. Lecim, widzowie, lecim. Patrz, jaki sprinter. Patrzcie, przeszłem. Co, patrz, jak szybko, za pierwszym. Ja grałem z moim kolegą, oczywiście na kanale Polak i Rusak w tego wersję Ronaldo. To tu tak długo robiliśmy, nie? A ja ten jest taki mały gościu. A tu drabinę trzeba wziąć, nie? Ogrodzenie. Ej, drabinę, chcę drabinę. Zobacz, jak się robi. No, suń się! <laughs> Patrzcie, idę z tą, z drabiną, z kastorami. To tu? Czekajcie, co? Się tu szło? Nie. Tu? Nie, tu, co? Gdzie to się szło? Tu. To tu. No.
No, kurde, widzę. 12 etap. Zobaczę coś. 6 minut. Dobra, lecimy, lecimy. Lecimy dalej. Lecimy z tą grą. To nie wiem, jak tą serię nazwę, albo to będzie jeden tylko odcinek. Testuję gry w Robloxie. No nie wiem jak. No nie no! Nie chcę żadnego tasera, czy co to jest. Spawa mi stanęło. Widzieliście? Jakiś gracz mi stanął przed nosem i spadłem przez niego. Widzowie, lecimy, lecimy. Oczywiście zostawcie subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, żeby was nic nie ominęło na tym kanale. No, zamknij zawory. Jak to ja powiedziałem z moim kolegą, zamknij mordę. Dobra, widzowie, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. A, spadłem. Nie wyszło mi to. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy w to graliście. No! <laughs> Dobra. Dobra. Aha, bo ja tu po różowy widzowie miałem zejść. <laughs> Bo ja szłem prosto. Wiecie, gdzie jest jeszcze zawór? Tam na dole chyba, nie? Nie, nie ma. To gdzie? Czekajcie, tu jest... A, na dole tu. Zobaczcie, jaki skok. Pa. Patrz, widzu, pa, jak ja lecę, pa. Nigdy tak szybko nie grałem. Nigdy tak szybko nie przechodziłem jakiejś gry, nie? Spiłem, widzowie, mówiłem, że szybko idę, a teraz widzieliście, jak spadłem. Dobra, cyk, cyk, cyk. Gdzie teraz, widzowie? Dobra, tu. Tu, tu. No! <laughs> Dobra, co ja zrobiłem? Jestem Bambik w Roblox. Piszcie hashtag Bambik w komentarzu. Jezu, nie chcę żadnej tej. Za darmo jakąś tą miałem. Ej. A, ja tu miałem iść. O, patrz, w co lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy.
O! Tego nie umiałem przejść w wersji oryginalnej. W wersji z Ronaldo. Napiszcie w komentarzach, czy jesteście Team Ronaldo, czy Team Messi. Jestem Team Ronaldo, ale pewnie teraz jak to powiedziałem, to dużo osób nie będzie tego chciało oglądać, bo powiedziałem tylko... No powiedziałem ten, <laughs> nie umiem się wysłowić. Powiedziałem ten, że jestem za Ronaldo, ale to już wasze zdanie. Ja jestem za Ronaldo i... No i jestem. Znowu muszę kapibara zrobić. Kapibara szef kuchni. Dobra, lecimy. Nie, zestrzeliło mnie też. O nie, nie. Nie, nie. Zrobię, nie. Zabiję. No nie. Co jak wejdę na ten? A, nie umiem skakać ta kapibara. Gdzie ona jest? Ej, ona tu jest, patrzcie. Patrzcie, zabiłem kapibarę. Rzuciłem ją do siana. <laughs> O, kapibara nie przeżyła. Aha. Nie pytam. Czekaj, jak się tam... Ej, co to jest ta sprężyna? Ej, za darmo, patrzcie, widzowie, mam sprężynę taką. Hop do skrzynki. Napiszcie w komentarzach, czy pamiętaliście taką też bajkę. Nie wiem, czy... No, gdzieś... Nie, widzowie, sklep się włącza sam. A gdzie ten? A dobra, po drabinie. Widzowie, patrzcie, jaki speedrun. Za wyjście. Exit. Jezus, widzowie, u mnie już petardy są. Widzowie, patrzcie, lecę. Patrzcie. Szybko. Jakie tempo. O, Widzowie, patrzcie, jeszcze trzy poziomy i przeszłem tą grę. No. No ja. Czekaj, po co ja tu? A, widzowie, deski muszę postawić, ja to pamiętam. W oryginalnej wersji tak było, że trzeba było takie deski postawić, nie wiem po co. No nie! <laughs> Widzowie, jestem słabym budowlańcem. Dobra, odrodzenie. No. Patrzcie, budowa, budowa, o. O nie, nie. Dobra, jest git. Trochę krzywo, ale chyba będzie git. Piszcie w komentarzach Ragi budowlaniec oraz Ragi Bambik. Jest. Ej, czemu jestem debilem? Przecież mogę tak iść. Wziąć to. Postawić ją tam. Oho. Zamiast łazić. Wiecie. A ja nie mam tego karabinu, widzowie. Widzowie, patrzcie, fajna maska kapibarów. Ej, co się stało? No Jezus, widzowie, ten sklep w tej grze mnie do szału doprowadza. A ja on mnie zabije zaraz, dobra, widzowie, jeszcze raz go zabiję później. Oj, <laughs> widzowie, bo mi się sklep włączył. Nie.